Łysy, soluwa czy co?
No soluwa na helipadzie, dawaj, tylko zejdę ze służby.
Chodź. Czekaj, czekaj, tylko se zamach wezmę.
Panowie w pełni zdrowi obaj.
I tak, tak.
No i zajebiście, napierdalać się do upadłego.
Gotowy jesteś? Cwaniak?
Gotowy jestem, cwaniak.
Ja pierdolę, widzieliście to? O luju. Siema.
Czołem.
I słyszałem, że szukacie detektywa.
A o czym chcesz z nimi porozmawiać?
Jesteś? I o, poszukali do pracy detektywa, słyszałem.
Detektywa?
No a ja się strasznie do tego nadaję. Mam lupę.
Dobry Uber, halo Uber, na zamówienie, dzień dobry.
I dzień dobry.
Zapraszamy, Uber.
I ale ja zamawiałem Ubera, a nie Ubera z chłopami.
Ale no to proszę wsiąść.
To jest autobus, czy co to jest?
W plecaku mamy dziwki.
O, no to i okej. W proszku?
Po stylkach.
Dziękuję, misiu, 2 miesiące. Ja lubię takie dziwki, że się zalewa wodą i się ma.
Dobra. Do wanny wsadzimy.
I trzeba się zapytać, czy pan bezpiecznie jeździ?
Lepiej się zapiąć.
No.
Dobra. Kartą można?
Można.
Można.
Dobra. Może być na przykład z świętym Tadeuszem księdzem?
Może być.
Dobrze, dobrze.
Na pan odda, będzie git.
Ja nie, ale mam siorkę taką. No ona jest trochę warzywem, ale się ślini. Może pan podjechać na Sandy? Taka buda ze szczurami. Po lewo, kojarzy pan na wjeździe? No to jak pan wejdzie, to ona tam jest pod krąplówką podłączona. Może pan sobie zainstalować kutasiora do umycia, jak do zlewu.
O, no idealnie. A gdzie pana podwieźć?
Kubak, weź, dziękuję. Mnie czy tego obok?
Pana.
Nie, to ja jestem dycha, gościu.
On to dycha.
Dobra.
Słuchaj, podwieź mnie, gdzie są ludzie, muszę haracz zebrać.
Szpital, mechanik.
Na mechaniku.
To nie, bo tam pracuję i są kamery, dawaj na szpital.
Szpital.
Dobra.
A właśnie, ilu was tu jest?
4.
4?
Z panem. Z panem.
Z dychą.
Z dychą.
Słuchaj, wysiądziemy, słuchajcie chłopaki, zapłacicie, ja się nie będę gniewał.
Jasne.
Króciutko tam, nie ma co się wiesz, nie? Spluwy wyciągać i tam machać jak głupek.
To wiem, o co chodzi.
I macie, bo ja nie mam jak wydać, nie musicie mieć odliczone. Macie dychę?
Okej, mam.
Dobra.
Nawet dwie.
Bo z 5 dych bym nie wydał.
Na luzie, dzisiaj za friko.
I właśnie, jak coś, to możecie się powoływać na mnie.
Dobra, a w jakich przypadkach?
W żadnych najlepiej, nie znamy się.
Okej.
Okej.
Dobra, wyskakujcie, dajcie po dyszce i dzięki za podwózkę.
Dobra, nie ma sprawy.
Dobra, sorry.
Jasne, szefie, jasne.
I ogólnie możecie już od dzisiaj ten fioletowy kolor auta mieć, nie? To już nie ma problemu.
Sorry za problem.
To dzięki.
Szefo.
I także ten.
Siema, szefie.
I trzymajcie się.
No, cześć.
Siema.
Ciutko.
Dobranoc, dobranoc.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. A, właśnie, dawno pani nie widziałem, albo nigdy. Tak, żeby se utrwalić w pamięci, no to pani daje dychę i pani daje dychę. Tylko prosiłbym odliczone, żeby wie pani, nie było problemu z wydawaniem, bo nie mam drobnych.
My się jeszcze nie poznaliśmy.
No, to...
Proszę.
Dziękuję bardzo. Koleżanka wyskakuje z dyszki, czy mam przeszukać?
Już dam. Proszę.
Bardzo dziękuję, miłego dnia.
Miłego.
Co złego to nie ja.
Trzymaj na więcej dni.
Dziękuję bardzo.
Nie ma za co. Dawaj, chodź. Idziemy.
Siemano, weterynarze.
No.
Sprawa jest.
Jaka?
No.
A weterynarze to zwierzęta leczą. Jak potrzebujesz pomocy, to wyjdź na to, że jesteś zwierzęciem.
Nie jestem chory.
O kurwa.
Dzień dobry.
No to co się stało?
Dzień dobry.
No ale możecie boleć.
Ustawcie się, bo muszę was policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery plus łysy, czyli cwaniak, dobra. Czyli tak, wy płacicie po dyszce, cwaniak dwie dyszki.
Za co?
Co kurwa?
No taki haracz, nie?
To podejdź.
Ale dlaczego kurwa hatacz?
O! I tutaj jeszcze kolega dyszkę wyskoczy.
O kurwa, jaki napakowany.
Dziękuję bardzo. Pan się ustawi w kolejce, pan zapłaci osobno. Za brak włosów dwie dychy.
A pan ma włosy?
Ja nie mam, dlatego jesteś cwaniak.
A to może A to może pan mi zapłaci?
Dobra, solówka przed szpitalem, dobra.
Dobra, na helipad idziemy w takim przypadku.
Panie z telefonem, pan sprawdza, ile pan ma na koncie? Elo, elo.
On nic nie ma.
Co on robi?
On nic nie ma.
Ja nic nie mam, bo mi kaczki chleb rzucają. Ja mam minus 25 tysięcy.
Oho. Dobra, nie ma problemu, wystarczy opowiedzieć. Koleżanka zapłaci za kolegę?
Proszę pana, możemy umówić się tak,
Spoko, ja mam inną metodę zapłaty. Chwileczkę, ja tu panu coś
Umówić?
że jak będzie pan umówić się tak, że jak pan będzie potrzebował pomocy,
dam takiego ładnego.
No, no, no.
to panu ją udzielę, dobrze?
O, proszę bardzo, inna forma zapłaty, bo
I może
Bez haraczu.
pieniędzy.
alkohol, może... Aha. Nie, to my jesteśmy umówieni, to w piątek u mnie. Dobra, a ty piękny, słuchaj, wyczesany gościu od Barbera.
No dałem ci dychę.
A no faktycznie.
A umiesz to ty liczyć?
Łysy, soluwa czy co?
No. Na solówę na helipadzie dawaj, tylko zejdę ze służby.
Chodź.
Poczekaj chwilę.
O Boże.
Status drugi.
<laughs> Zajdę do służby, patrzę status drugi.
Ale to na helipadzie tam u góry jest, nie tam jest wejście.
Gdzie to się go napierdalać mam go? A on zna zasady solówy z dychą?
Na jakie to są zasady?
No jeśli wygra, to nie płaci. Jeśli nie wygra, 10 tysięcy.
To ja gwarantuję, że pana bez problemu najebiesz, tak to powiem. On jest mistrz gala fighter, serio. Nie wiem jak.
On jest się dobry dobrze się napierdala?
Tylko bez kamieni w rękawicach, co nie, chłopaki?
Tak, słucham.
Status drugi.
To nie wiem.
Krótko.
<laughs> Jak to musi brzmieć?
No, pajo.
Gdzie jest łysy doktor?
Idzie, idzie, zaraz przyjdzie chwilę. Idę. Tylko weź po niego idź.
Obsrogacie.
Ej, panowie, bo ktoś musi zostać przy recepcji.
A podejdziesz Hanie, ja już się nim zaopiekuję.
Vincent, dymaj tam.
Dobra, to dam radę. Dodatkowo dziećmi się umiem opiekować.
Tak, jesteś mądry?
Ty dycha.
Tu?
Bo ty też łysy jesteś.
Co jestem?
Łysy.
Co jest?
No ja jestem łysy, dlatego on dwie dychy, bo jestem cwaniak.
No helipa także.
A.
A z nią jestem umówiony.
A pan dycha jakiś taki blady jest.
Na piątek.
Dobrze się pan czuje na pewno?
No ta, blady pan strasznie.
Że chyba.
I plecy mnie trochę bolą, byłem u fizjoterapeuty, dysk mi wypadł, frisbee.
A to spoko, jak dysk.
Nie myślałeś o jakimś solarium?
I zamontuję sobie lampy solarne, będę hodował marihuanę, będę se leżał w grządkach i się opalę.
Tak, słucham. Hej.
Przy okazji samym zapachem naćpiesz.
W pracy jestem.
Ciągnij okulary, żebyś tyle samo widział co ja.
W pracy jestem.
Dobra. To chodź. Odejdźmy od nich i zamykamy.
Teraz tak, zasady są takie. Wygrasz, jesteś cwaniak i ja ci płacę dychę. Przegrasz, płacisz 10 tysięcy. Umowa stoi?
Ach, chuj mi tam stoi. Chodź tam, żeby się...
No.
Weź się na ten wentylator wejdźcie.
Chodźcie, chodźcie.
Także idę oglądać.
Dobra, czekaj.
Haracze muszą być.
IMS zgłosi.
No zgłaszasz. Dobra, idź na dół, idź na dół. No idź za nim.
Gotowy jesteś?
I czekaj, czekaj, tylko se zamach wezmę.
Panowie w pełni zdrowi obaj.
I tak, tak.
No i zajebiście, napierdalać się do upadłego.
Gotowy jesteś? Cwaniak?
Gotowy jestem, cwaniak.
O kurwa.
To cię kopłem w dupę.
O kurwa. Najebali Vincenta.
No nie wierzę.
Jestem mistrzem MMA! To ja spizgałem chmurę.
No i nice. Jacob
Idę po okulary, zaraz przyjdę. Dobra bitka, gościu.
No, widzisz. Myślę, że to ci tego wynagrodzi. Kurde, to już masz.
I jeszcze marsjanki mi daj, panie doktorze.
Marsjanków nie mam, wiesz? Myślę, że to ci wynagrodzi.
O! Akurat 10.
No i elegancko.
Groszów, dziękuję.
A czapkę pan moją widział?
Co?
A nie, tu leży, spadła czapka moja.
Czapkę.
Tu leży już mam.
O Jezus. A muzyka nie jest za głośno?
Za wypuszczenie 25 tysięcy.
Na dopuszczenie do czego?
Wypuszczenie stąd.
Tę dziurę zrobię.
Wyjechać. O kurde.
Silny jestem, nie?
No, no.
A teraz patrz to, zagaduję do tej dupy, bo mi obiecała randkę.
Może nie będę 10 koła, to wyjebane, dał mi 7 piw, to porozdaję.
Nie wiem, zobaczymy.
No jest.
No, dobra.
Co dycha?
No i dostałem 10 piw.
Okej, no, to pa.
<laughs> To w sumie dychę dostał, nie?
I słuchaj, pani doktor, tu mnie boli ręka, łokieć mam zdarty.
Słucham pana.
Czy by pani doktor mogła mi założyć plaster?
Pani doktor.
Plaster na łokieć.
No, najlepiej w Rockiego Badeole, bo wygrałem walkę.
Idę, zapraszam pana. I po co była bitka na helipadzie?
Bo dychę chciałem zarobić, bo chciałem przy pani się przypodobać i popisać. Żeby pani widziała, że jestem najbardziej męski.
Ale ja widziałam, jak pan walczył na gali.
Jak lew.
Jak lew, tak jest.
Mogę już opuścić rękę?
Oczywiście. Może pan nią bez problemu poruszać?
Tak, tylko... A no mogę, no. Tylko serduszko mi w niej bije, takie pu, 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 tak czuję, jakby coś, tak coś tam był.
Pan mi dowód pokaże, dobrze?
No to już ci pokazuję, jestem niekarany, wiesz?
Bardzo się cieszę. Pan Pitbull.
Tu?
I wtedy mu amputowałem nogę, nie?
Ale jestem łagodny, nie jak imię i nazwisko. Ja jestem bardziej chihuahua.
Chihuahua.
Taka chihuahua.
Ale wygląda pan groźnie.
No, bo to wszystko przez te sterydy. A właśnie, wypisałaby mi pani receptę na długiego testosterona?
A jakie mam mieć do tego podstawy?
Na siłownię.
A to nie wypiszę.
A jakbym powiedział, że gdy zażywam testosteron, to mi rosną wąsy, seksy takie, to na porost wąsa nie można?
Też nie.
Zyśkuś, witam. A Winstrol na wycinkę?
Proszę pana, ja nic panu nie przepiszę niestety.
Florek. Dobra, to już o tym przy Netflixie pogadamy. Bardzo dziękuję za pomoc, maść i randkę.
Nie ma za co.
To jest pani na zdjęciu tu w gazecie? Tutaj? To jest pani?
Nie, proszę pana, to nie ja.
A podobna taka modelka.
Modelka?
No. Rakieta taka wysoka, nogi od dupy do ziemi, to myślałem, że pani, bo podobna.
Niko inwestuje 3 złote. Siema Isamu, uwielbiam oglądać twoje RP, pozdrowisz.
To zazwyczaj kobiety mają nogi od dupy do ziemi, nie?
Nie, tylko te wyjątkowe.
Nie chce mi się, ale chce mi się.
Wyjątkowe.
No tak jak pani, bo pani umie maść nałożyć i mówić, a nie wszystkie kobiety dwie rzeczy naraz umieją.
Mówi pan?
Mhm.
Nie są na tyle funkcyjne?
Podjadę.
Te, co poznałem, to nie.
Podjadę, Jacob, zostań.
Jedna psiknęła i kierowała autem, to spowodowała wypadek.
Jacob, zostań sobie.
No bo oczy zamknęła na chwilę, wie pan, jak to działa.
No a mi się wydaje, że pani by mogła jeszcze do tego szminką umalować sobie usta. Że pani jest na tyle rozgarnięta.
Pewnie i rzęsy dokleić, a jak?
No nie, to musimy się umówić. Ja na przykład umiem robić kupę i siku w jednym momencie.
Ja też potrafię.
No to jesteśmy stworzeni, żeby ze sobą się poszlajać po ośce. Chłopaków ci pokażę, ten, czym się zajmuję, umiem olej wymienić, jak masz gulfa jakiegoś.
A jest pan mechanikiem?
No, mechanikiem i gangsterem.
I gangsterem?
O, gangsterem. A chce pan kupić kastet? Taki gangsterski.
A za ile?
Powiedzmy 5 koła.
5 koła. Od golfa czy aluminiowe, stalowe?
5000 dolarów powiedzmy.
O, proszę pana, a mogą być brudne?
Średnio bym powiedział, tak średnio.
JD, od JD przy...
Dobra, ty moment, tylko sprawdzę, ile mam na koncie. Chcesz zobaczyć, ile mam na koncie, nie?
Nie, dzięki.
A nie interesuje mnie to.
<laughs> Niedużo, 7000, to akurat mam.
No to do bankomatu tutaj podejdźmy i...
Chcę, przeproszę cię, bo idę dobić targu.
Oczywiście.
Teraz patrz jeszcze, jak się targuje. Dam 5000, dobra?
No 5 koła starczy, no.
No i gitara, jesteśmy umówieni.
Tak.
No. Chodź pewnie.
Lubię se na swoim postawić. Fajna ta medyczka, umie mówić i masować rękę.
Nie widzisz.
Siku robi kupę razem.
Uniwersalna.
Ja mam przy sobie, tylko chciałem jej pokazać, że mam na koncie.
A to dobrze. To dawaj pan, ja panu dam kastet, nie?
Proszę bardzo, dziękuję bardzo.
Nie ma za co.
A jakbym to założył na solówce, to mogę czy nie?
Lepiej nie, nie?
Lepiej nie. Ja tylko słyszałem kiedyś o lepiej, to że lepiej się, to lepiej to się lepi koszula do dupy.
Lot status trzeci.
No widzi pan. A race?
Race?
Takie fajne.
I już nie jestem kibolem, kiedyś na kotle siedziałem i krzyczałem, czy wygramy, czy przegramy.
A.
Jeden chuj, ale przestałem już to robić, bo dorosłem.
No rozumiem, rozumiem. Dobra.
I dziękuję za solówkę. Jak będą kolejne zawody MMA, mogę cię trenować.
A nie ma za co.
W 7 księżyców nauczę ci robić skrętówkę z fikołka.
Dobra. Numer mogę w takim przypadku?
I numer buta?
Dobra.
43.
Numer, bo a to ma większe stopy.
Większe to można kopać.
Większe. No, można kopać.
I podcinki robić. Ja mam małe stopy, jak pingwin.
Mały orzełek inwestuje 3
No to dobra.
Razol, dziękuję.
złote. EBB zaraz ci.
Nie robisz.
To trzymaj się, nie?
No siema.
No siemkę.
Siemano dziewczyny i siemano młody.
Dzień dobry.
My już się znamy, a koleżanka tutaj mi nie płaciła.
Co? Co się stało?
No i co teraz?
Pani medyk jest bardzo nieaktywna
Dycha charakter.
Dycha, charakterem?
sobą sobie.
No.
No dycha i ten. I kurtka do szatni.
A może być człowiek?
Odejdź młody, bo cię do przedszkola zaprowadzę.
Nie, nie chcę, już byłem. Ja już nie chodzę do przedszkola.
Zaraz ci coś dam, czekaj. Dam ci coś do pocyckania.
Co takiego?
Zobaczysz.
Nic.
Dobra, no.
Koleżanka da odliczone, bo nie mam jak wydać.
No bo jak nie ma dychy, to soluwa, nie?
Jak jej się spojrzy w oczy, to widać w niej diabła.
No diabła, dobra, oddam ci coś do pozyskania, zanim ona obliczy, jak żul liczy te pieniądze. Masz. Ale nikomu nie mów, że dostałeś ode mnie, nie? I to musisz, to się cycka, rozumiesz?
Rozumiem. Za dużo tego mam chyba.
Oha, no to fajnie, to se swoje pocyskaj.
No dobra.
Pocyskaj swoje.
Dobra, i to lecę, na razie.
Z farcikiem dycha, trzymaj się.
Nie to auto.
Oha, to nie jest moje. Tu jest moje, ja głupi.
Co tam, intensyw? Co robiłeś cały dzień? Gdzie ty kurwa byłeś? Fajna doktorka, tylko taka jakby skrępowana trochę była.
My Yahoo. O, dobrze, że jesteście, właśnie was szukałem.
O, cześć.
Dzień dobry.
Siemanko.
Dzień dobry.
Jest was raz, dwa. No, każdy wyskoczy po dyszkę czy dychy, jesteście z głowy, każdy. Tylko dawajcie odliczone, żebym wydawać nie musiał.
Do roboty leć.
Już właśnie jadę, nie? Tylko po drodze se dorabiam.
No. Tam wpadnę później na kontrolę.
Leć, leć, no ale muszę, wiesz, dorobić, bo mnie ulica mnie tak wychowała, że każdy musi dychę dać.
Ty nie mów, że młody na służbę się wpierdolił.
Dychę.
Nie, młody nie.
A do czego dychę równo?
Daj mu trzy dychy, Kolinego, nie się
No nie, no musisz dać. Dowiesz się po 22, jak pójdziesz sama i nie dasz.
no za trzy osoby dam, trzy dychy.
Masz, bo ja mam piątkę tylko.
O, odliczone. Dziękuję bardzo.
Już? No,
dam mu piątkę, bo nie mam tego.
I zobaczcie, przez to, że was zatrzymałem, uniknęliście śmierci. Bo ta lampa mogła wam na łeb spaść.
Nie no, raczej nie.
Komuś pogrzeb trzeba zrobić? Bo ja mogę zagrać.
Cześć! Ja wiem, że ty byś chciał zagrać na pogrzebie.
No ja mogę, no ja mogę.
I to jadę na razie.
Cześć.
Ja pierdolę, widzieliście to? O luju. No, krótko.
I siema.
Czołem.
I słyszałem, że szukacie detektywa.
To nie do mnie.
I jest jakiś twój przełożony?
Ktoś z wyższej rangi?
Mhm.
A kto pana interesuje?
Ktoś przełożony.
Dobra, zaraz się zapytam.
To ja poczekam.
Co tam?
I siema.
Co tam?
Słuchaj, ty znasz jakiegoś przełożonego policjanta?
Przełożonego policjanta.
No nie krawężnika jakiegoś, tylko przełożonego policjanta, wiesz?
Jakiegoś tam wyższego krawężnika. Przełożonego.
No, tak z 1,75 m, że miał coś do gadania.
No to pisikelnik.
I on dzisiaj coś mu jebło w krzyżu. Bo był na jakimś bukakę czy innym weselu.
O, to
Odbyt mu wypadł, jak kichnął czy coś tam. Nie wiem, długa historia.
podjedź na komendę, ktoś tam powinien być.
Jestem, był krawężnik, ale sobie poszedł. Chyba go onieśmieliłem tym, że jestem taki umęśniony.
Poczekaj sekundę.
Na linii mam czekać, czy na podwórku gdzieś?
Ta, na linii, na linii.
A co tam u ciebie?
U mnie w porządku.
Jest jakiś pan leganzowy?
Pan Leganzowy? No.
Bez sensu. No ale no nic.
Najwyższa ranga jaka jest, to jest teraz oficer 3+1.
3 plus 1. To jest...
Tak, czyli taki krawężnik trzeciego stopnia z jedynką z przodu.
Czyli to jest taki, żeby mógł z nim gadać już.
Mhm. A o czym chcesz z nimi porozmawiać?
Dobrze.
Jesteś?
I poszukali do pracy detektywa, słyszałem.
Detektywa?
No a ja się strasznie do tego nadaję. Mam lupę.
I to osoby od detektywów nie ma. Na służbie teraz.
Czyli dzisiaj dupa.
No, dzisiaj się nie uda, niestety.
Kurczę, szkoda. Dobrze, no to całuję tam, gdzie lubisz i ten. I na łączu, no papa.
No, papatki.
I co?
No co ja panu powiem? Sprawa wygląda następująco.
I?
Wszyscy zajęci napady rozruba.
Aha, aha. Dobra, to ten. Ja przyjadę w innym terminie.
Na mieście. Niestety, nie ma problemu.